Witam serdecznie w Surowcowe Info w czwartek 18 lipca. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Próbowałem przekonać pracowników remontujących mieszkanie niżej, że powinni zrobić sobie przerwę, ale niestety nie dało rady. Tak więc spróbujemy zrealizować program bez tła. Mam nadzieję, że ten mikrofon będzie trochę lepszy pod tym względem. A zaczynając, chińskie rezerwy złota muszą wzrosnąć w wartościach bezwzględnych, ponieważ nie odpowiadają statusowi drugiej co do wielkości gospodarki świata. A udział złota w rezerwach tego kraju jest najniższy ze wszystkich dużych gospodarek, wynosi około 4,9%, więc tutaj jest to znacznie poniżej 16%, jakie są średnią światową. Natomiast World Gold Council oczywiście stwierdził, że złoto było przez Chiny najchętniej kupowane w 2023 roku, kiedy Chiny były największym nabywcą złota. Pojedynczym 7,23 miliona uncji. To były największe zakupy w Chinach od co najmniej 46 lat. Jednocześnie warto podkreślić, że Polska w tym zestawieniu zajęła drugie miejsce, zakupując 4,18 miliona uncji, co jest jedną z nielicznych decyzji NBP, jaką w ostatnim czasie całkowicie popieram. Udział złota jest właśnie bardzo, bardzo niski. Ludowy Bank Chin będzie musiał kupować złoto w większych ilościach, żeby zwiększyć chociażby jego udział w rezerwach do 10%, będzie musiał zainwestować około 170 miliardach przy obecnych cenach. To oznacza, że pomimo tej dwumiesięcznej przerwy w zakupach pomiędzy tutaj majem i czerwcem, to ten kraj będzie musiał wrócić pomimo tych wysokich cen. Tak więc, jak widać, nie tylko Rezerwa Federalna, Fed i czynniki geopolityczne w postaci konfliktów zbrojnych mogą wpływać na cenę złota, ale także olbrzymi popyt ze strony banku centralnego drugiej na świecie gospodarki może nam kształtować znacząco popyt i cenę złota. Jednocześnie pragnę zaprosić na konferencję dzisiaj o 18:50, konferencja online, znaczy od 18 się zaczyna, o 18:50 będzie moja prelekcja w temacie surowcowym. Link do bezpłatnej rejestracji znajdziecie w opisie odcinka, a tymczasem przejdźmy dalej do wykresów.
A skoro zaczęliśmy temat złota, to od złota myślę, że powinniśmy zacząć również nasz wykres i jak widzimy na wykresie mieliśmy nowy szczyt, nowe ATH, mamy potwierdzone ATH tutaj i możemy sobie przesunąć FIBO. Co prawda wczorajsze potwierdzenie, więc może nie jest to jeszcze takie pełne ATH i nie wiadomo, czy ta korekta ma szansę się odbyć, czy nie wybijemy tych szczytów dalej. Natomiast no, ewidentnie widać, że jest tutaj cały czas trend wzrostowy. To jest oczywiście wywołany przede wszystkim, tutaj Chiny będą czynnikiem, który będzie nam utrzymywał tę cenę wysoko. Natomiast wzrost jest wywołany wypowiedziami oficjeli Fedu, przede wszystkim Jeroma Powella, ale nie tylko, że jest tutaj konieczność łagodzenia polityki pieniężnej i w tej chwili 98% analityków uważa, że dojdzie do obniżenia stóp procentowych podczas wrześniowego posiedzenia. Jednocześnie na koniec roku ponad 50% uważa, że będziemy mieli stopy procentowe nie wyższe niż 4,75, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Tak więc dwie obniżki są już jak najbardziej w cenach i na złocie również reagują. Złoto, tak jak wspomniałem, jest na całkiem dobrej drodze, żeby tutaj nam rosnąć dalej. Myślę, że 2500 to jest ten target, do którego będziemy zmierzać i to niezależnie od wszystkiego. Myślę, że 2500 jest tym celem, do którego powinniśmy jako tutaj cenę, tak, i wtedy zobaczymy, czy dojdzie do realizacji, czy też będzie po prostu przebicie, bo może dojść do sytuacji, w której dojedziemy dość powoli, dość swobodnie, z dużymi korektami do 2500, by po jego zaatakowaniu po prostu ruszyć się dalej i dość gwałtownie. Taki scenariusz też może być. Złoto w tym przypadku nie jest tylko i wyłącznie aspektem związanym z rezerwą federalną. Jest tutaj też aspektem, że po prostu będzie coraz droższe. Tu dużo zależy od tego, jak będzie się rozwijać dalej sytuacja w Izraelu, konkretnie konflikt Izrael-Liban. Jeżeli wejdzie na pełnoskalową tutaj transformację, to myślę, że jest duża szansa, że dojdzie do dużych wzrostów na tym właśnie rynku złota również z tego powodu. Więc tu pod tym względem ja bym nie oczekiwał. Jest duża szansa po prostu, że 2500 zostanie osiągnięte powoli, z dużymi problemami, ale przy 2500 po prostu ruszymy w górę dalej. Aczkolwiek wiadomo, to jest okrągły poziom, tutaj teoretycznie wszystko się może zdarzyć.
Kolejny surowiec na dzisiaj to będzie kukurydza. Analitycy twierdzą, że w zeszłym tygodniu amerykańskie uprawy skorzystały na pozostałościach huraganu Beryl, który sprowadził opady deszczu na suche obszary upraw. Jednocześnie te ceny nam wzrastają, bo tutaj lipiec jako całość ma być bardziej wilgotny dla obszaru pasa kukurydzianego, ale też tutaj nie do końca wiadomo, jak to będzie się układało. 400 centów, słuchajcie, mamy technicznie odbite. Tu pozytywne prognozy nam to wszystko zepchnęły w dół, zapasy i tak dalej, natomiast technicznie mamy odbicie od tych 400 centów, próbę zaatakowania, cofnięcie. Dla mnie to jest taka solidna sugestia, że mamy tutaj do czynienia z pewnym odbiciem. Zobaczcie, że wychodzenie z dołka oznaczało duże zakupy, że cena 400 centów na kukurydzę okazała się ceną relatywnie atrakcyjną dla kupujących. Więc tutaj myślę, że możemy przy tym aspekcie pozostać, żeby uważać, że 400 jest solidnym wsparciem, choć oczywiście oznacza to też, że mamy tutaj potwierdzony nowy dołek. Tak więc aktualizujemy sobie zniesienia FIBO. I czemu na tym wykresie nie mam SMA 55, jakby mi ktoś tu wyjaśnił. Oczywiście pytanie retoryczne, 55, tak, 55 jest znacznie, znacznie wyżej. Tak więc powiem szczerze, no ta kukurydza dużo zależy od tego, jak będzie wyglądał eksport. Milion ton kukurydzy już wyeksportowano z Ukrainy. USDA prognozuje, że eksport będzie na zbliżonym poziomie do ubiegłorocznego. Również bardzo dobre zbiory z Brazylii, tempo zbiorów, ponieważ mamy 74% zbiorów kukurydzy drugiego zbioru na ten rok według Agrural. Rok temu mieliśmy 36%, więc tutaj mamy dobrą pogodę dla żniw, troszkę gorzej z jakością, co może nam pozwolić utrzymać ceny powyżej 400 centów, ale jednocześnie będzie nam blokować przed bardzo dużymi wzrostami. Tak więc ja tutaj myślę, że w tej chwili z 440, czyli poziom zniesienia 38,2, to jest taki bardzo, bardzo solidny sufit. Natomiast czy w ogóle podjedziemy w stronę 421? Dla mnie to jest jeszcze pytanie. Mamy w tej chwili coś, co wygląda nam na inside bara, zarówno tutaj małego, jak i w ramach tej większej świeczki, więc tutaj też technicznie można by sobie popatrzeć, czy ewentualnie to rozegrać właśnie jako inside dla tej dużej świeczki z 15 lipca. Rynek cukru jest rynkiem, który jest w tym momencie w bardzo ciekawym miejscu, natomiast dobitnie widać, że opór na 20 centach działa. Nie mam jakichś specjalnie informacji na temat cukru, więc ja tutaj nie będę się produkował zbędnie, czysto technicznie patrząc, sytuacja jest dość kiepska w Brazylii, ale jednocześnie pamiętajmy, cena 20 centów jest ceną wysoką.
Mimo wszystko, że dojrzeliśmy do 30 centów, to zwróćcie uwagę, że przecież w 2020 roku byliśmy poniżej 10, w 2018 roku byliśmy na 10 centach, więc i tak jesteśmy dwukrotnie wyżej niż byliśmy wcześniej. Tutaj zniesienia FIBO, no widać, że po prostu 19,5 jest tym poziomem, na który cena zwraca uwagę, tak? Mieliśmy tutaj jako wsparcie, później jako opór przebity, teraz tutaj jest przewalczanie. Dopóki on nie zostanie przewalczony w którąś stronę, ciężko określić. Ten przedział 19,5-20 wydaje się być bardzo solidnym oporem. Jak widzicie, trwającym cały maj, nie byliśmy w stanie go w maju przebić. W czerwcu go przebiliśmy, ale zobaczcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sesji i byliśmy z powrotem poniżej 20. Tak więc nie ma takich informacji, które by sugerowały ten bardzo, bardzo duży wzrost powyżej 20 centów jeszcze. I dopóki nie przejdziemy tego poziomu, to ciężko jest stwierdzić. Zobaczcie, że tutaj już było o kilka procent, tak, bo tutaj z 20 na 28, no to już jest całkiem spora zmiana, tak, bo jednak jest tutaj około 3%, 3,5% wzrostu na tej jednej świeczce, więc teoretycznie ruchy powinny być silne, ale dopiero właśnie po przebiciu 19,5-20 tej strefy wyjście, myślę, że poniżej 20,5, 21 nie ma co szukać pozycji długiej, z tego względu, że jest bardzo duże ryzyko, że tu po prostu będzie przewalczane i na dzień dzisiejszy nie jesteśmy w stanie stwierdzić, kto zyska przewagę. Rynek kawy z kolei jest rynkiem, który pozostaje nam w dużej mocy. Zobaczcie, że tworzy się nam tutaj bardzo potężny inside bar i tu technicznie patrząc, no to myślę, że wyjście z niego będzie bardzo silne. Tak, widzimy, jak to się nam tutaj kształtuje. Eksporterzy z Brazylii nie śpieszą się ze sprzedażą pomimo słabego brazylijskiego reala, licząc na wyższe ceny, bo oczywiście wtedy mają wyższe zwroty sprzedając w dolarach. Natomiast opady deszczu w Wietnamie znacząco wzrosły w lipcu, więc jest szansa, że prognozy dla zbiorów robusty będą lepsze, co powinno nam obniżyć też cenę arabiki, ale jeszcze one się nie pojawiły. Tak więc tutaj widać, że mamy szczyt, widać, że mamy po prostu sytuację, bym powiedział, dość jasną na tym rynku. Jesteśmy w oczekiwaniu na informacje, tak? Czy one będą dobre, czy one będą złe. Te pierwsze informacje o zbiorach, one są takie, że niestety te ziarna są mniejsze, więc tutaj więcej ziarn potrzeba, żeby zapełnić 60-kilogramowy worek. W efekcie może się okazać, że te zbiory będą mniejsze i to nam póki co utrzymuje ceny na relatywnie wysokim poziomie i w tym oczekiwaniu, w tym zamarciu na rynku.
Rynek kakao, słuchajcie, wyszedł nam z inside'a i to po prostu olbrzymią luką w dół. No tutaj wycena jest dość jasna, widać, co się dzieje na kolejnych kontraktach, bardzo duże backwardation, ale przemiał kakao na Wybrzeżu Kości Słoniowej spadł w czerwcu o prawie 26%. To jest bardzo dużo, oznacza to bardzo dużo, to powinno być pozytywne dla cen. Natomiast przerób kakao w Azji wyniósł niecałe 211 tysięcy ton, to jest spadek 5% rok do roku. To najniższy wynik od 2021, jeżeli chodzi o drugi kwartał w Azji, natomiast sporo powyżej z lat 11-18, gdzie przerób wynosił do 185 tysięcy za drugi kwartał, więc tu czekamy jeszcze na dane z Ameryki Północnej o 22, jeśli dobrze pamiętam, więc po zamknięciu raczej one będą nam kształtować wycenę kakao w tych następnych dniach. Dopóki one się nie pojawią, no to tutaj jest też bardzo ciężko prognozować jakieś zmiany, no bo nie mam pojęcia. Ameryka Północna, zobaczymy, jeżeli będzie mały spadek porównywalny do spadku w Europie, to jest szansa, że te ceny nam odbiją. Jeżeli nie, no to raczej zobaczymy, czy nie będziemy testować 6 tysięcy, ale to już zależne od danych, stąd w dwie strony prognoza też jest czasami konieczna. Rynek gazu ziemnego. Oczywiście na stronie Surowcowe Info możecie sobie przeczytać znacznie więcej informacji, które są dla różnych rynków, znacznie więcej danych, do czego bardzo gorąco Was zachęcam. Tam są naprawdę informacje, wiem, że trafiły się osoby, które nie zaglądają jakoś mocno, natomiast myślę, że jak najbardziej warto odnotować, że tam są takie informacje i jest ich więcej. Przejdziemy na gaz ziemny, tak, i według danych LSEG 9 lipca generatory prądu w USA spaliły rekordową ilość 54,1 miliarda stóp sześciennych gazu dziennie. Całkiem dużo. Natomiast Freeport LNG w tym tygodniu chce uruchomić pierwszy ze swoich pociągów eksportowych, co powinno nam troszkę pomóc, kiedy to ruszy. Mamy również informację o tym, że eksport rosyjskiego gazu ziemnego rurociągami do krajów Unii Europejskiej wzrósł w pierwszej połowie tego roku o 24% względem 2023, gdzie oczywiście były to bardzo, bardzo słabe dane. W 2023 wolumen wynosił 28,3 miliarda metrów sześciennych, wzrost o 1/4, no to jest wzrost tutaj o 6-7 miliardów, co jest oczywiście dalekie od 175 czy 180 miliardów, które Rosja nam eksportowała przed wojną, natomiast też pokazuje, że nadal jest to zapotrzebowanie, budujemy sobie też zapasy jako Unia również na gazie rosyjskim. Jeżeli miałbym popatrzeć na wycenę, oczywiście to jest informacja taka już tutaj związana z naszym bezpieczeństwem energetycznym, natomiast w Stanach Zjednoczonych produkcja w lipcu 102,2 miliarda stóp sześciennych, czyli 2% wzrost, popyt na ten tydzień 105,1, w przyszłym tygodniu 103,6, tak więc tutaj słaby ten popyt, słaby mimo połowy sezonu, więc nie są to dobre informacje. Mam nadzieję, że dwójka jako techniczny poziom nam wytrzyma. Przepływ do terminali eksportowych w lipcu spadł do 11,6 miliarda stóp sześciennych, tak więc tutaj jest to tyle tych informacji, jeżeli chodzi o rynek gazu, więc pytanie, czy wsparcie na 2 dolarach wytrzyma. I tu przechodzimy na rynek ropy naftowej. Rynek ropy naftowej, który wraca nam, słuchajcie, do tego przedziału 84,5, 86. Słabsze dane gospodarcze z Chin poddają wątpliwość uczestnicy rynku, nie wykazują nadmiernego optymizmu. Co prawda dane są obiektywnie patrząc dobre, tak, patrząc subiektywnie, czyli w porównaniu z bardzo dobrymi danymi z wcześniejszych lat, no to są kiepskie, ale to jest dość oczywiste. To nadmierne oczekiwanie może oznaczać, że będziemy mieli spadek tych cen, ale na razie one się nam tutaj trzymają i nie powinny tutaj jakoś specjalnie zmienić, zwłaszcza że zapasy ropy naftowej spadły o 5 milionów w Stanach Zjednoczonych, prawie 5 milionów, prognozowano spadek o niecały milion, więc całkiem, całkiem sporo w dniu wczorajszym, choć tutaj z pewnym opóźnieniem rynek na to zaczął reagować, tak? Ja już to spróbuję pokazać na wykresie, ponieważ jesteśmy na czasie europejskim. Zobaczcie, że wzrosty mieliśmy już wcześniej, tak? Natomiast tutaj jest godzina 16, 16:30, czyli moment danych i dopiero po danych one przez 1, 2, 3, 3 30-minutowki się mielili i dopiero później ruszyli. Tak więc mieliśmy bardzo duży wzrost, tak jakby ktoś wiedział o tym, że te zapasy spadną i one są tutaj po prostu z pewnym opóźnieniem. Wygląda to nieźle i wszyscy rozpisują się, jak to te dane zmieniły na rynek, natomiast naprawdę jest troszkę inna i warto czasem zajrzeć nieco głębiej. Wskaźnik wykorzystania rafinerii wyniósł 93,7, co oznacza, że rafinerie pomimo powszechnych przerw w dostawie prądu wytrzymały atak huraganu Beryl, więc tu nie ma z tym żadnego też większego problemu. Jeżeli chodzi o pozostałe jakieś informacje w tym zakresie, no to tutaj ropa myślę, że będzie miała tutaj dużo do decydowania w kontekście właśnie gospodarczym. Rozlanie konfliktu na Bliskim Wschodzie też powinno oczywiście odbić się na ropie, natomiast w jakim stopniu, w jakiej skali to jest w tej chwili trudne do przewidzenia, bo zależy, jak bardzo po ewentualnej eskalacji konfliktu na Liban, Izrael-Hamas, eskalacja na Liban i Hezbollah, który jest lepiej uzbrojony, który ma znacznie większe wsparcie ze strony Iranu, jak bardzo by to wpłynęło na wycenę ropy i jak bardzo Iran byłby zaangażowany. Pamiętamy, że po pewnej wymianie ognia pomiędzy Iranem a Izraelem doszło do deeskalacji konfliktu. Iran wygasił tą eskalację, zgasił ją w zarodku, zrobił swoje, zrobił pokazówkę, zrobił dobry PR i wygasił. Pytanie, jak będzie z Libanem. Dla mnie jest to nieprzewidywalne, warto by może o to zapytać kogoś specjalizującego się w polityce bliskowschodniej, ale no, ja w tej chwili nie pozwolę sobie na prognozowanie takich rzeczy. Osobiście cały czas uważam 84,5 jako solidne wsparcie, 87,5 jako solidny opór. Jesteśmy w tym przedziale i pozostajemy też w wąskim gardle, tak, 84-86. Tu się też niczego nie zmienia, konsolidacyjnie można próbować to rozgrywać. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału, udostępnienia materiału dalej i zostawiania komentarzy. W komentarzach czasami naprawdę bardzo ciekawe rzeczy się pojawiają. Życzę powodzenia na rynkach. Mam nadzieję, że mimo zewnętrznych zakłóceń udało mi się je zniwelować w wystarczającym stopniu, że obejrzeliście ten program bez nadmiernego dyskomfortu. No i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.